Cześć! Dziś pokażemy Wam montaż radia Pioneer, które zostanie podłączone do monitora multimedialnego. Będzie też kamera cofania, a to wszystko w Mercedesie Viano. Zapraszamy! Rozpoczynamy jak zwykle, czyli wyjmujemy oryginalne radio i wypinamy je z instalacji. Następnie trzeba przygotować sterowanie z kierownicy oraz moduł CanBox, który uruchomi niefabryczne radio na oryginalnej instalacji Mercedesa. Podłączenie tego modułu będzie wymagało pewnej wiedzy technicznej, więc montaż w tym aucie dobrze zlecić profesjonalnemu instalatorowi.
Pomarańczowy to jest ten światła.
Tak, to podświetlenie. Biały to jest wsteczny.
Mhm.
Różowy to jest plus po stacyjce.
Po podłączeniu CanBoxa możemy podpiąć niefabryczne radio metodą plug and play. I odpalamy radio, sprawdzając poprawność podłączenia, na przykład przez sterowanie radiem z kierownicy.
Co nas bawi w Radiu Pogoda?
Czyli nasz cykl, proszę Państwa, w którym sprawdzamy.
Dopasowujemy teraz radio do ozdobnej ramki montażowej, która zakrywa nam szczeliny po wyjęciu oryginalnego radia. Mechanicznie trzeba jeszcze wyprowadzić złącze USB do telefonu, tak aby kierowca mógł korzystać na przykład z CarPlaya. Umieszczamy też mikrofon do zestawu głośno mówiącego. Przechodzimy do kamery cofania, czyli na początku zdejmujemy plastiki.
Zabezpieczamy lakier i zdejmujemy oświetlenie tablicy rejestracyjnej. Następnie wiercimy otwór pod kamerę cofania.
Ale weszło.
Umieszczamy kamerę i podłączamy przewód sygnałowy. Następnie przeprowadzamy ten przewód przez długość auta. Teraz przewód sygnałowy i wyzwalający wyprowadzamy od strony radia. Ten czerwony przewód przy cinczach to właśnie remotka wyzwalająca radio po wrzuceniu biegu wstecznego. Możemy już sprawdzić, jak wygląda obraz. Stosunkowo najprościej podłączyć radio do istniejącego już wcześniej monitora dla dzieci, ponieważ trzeba tylko połączyć oba urządzenia za pomocą przewodów sygnałowych. I tyle. Zobaczmy, jak to działa. Po radia, monitory i kamery cofania zapraszamy na sklephadron.pl. Do zobaczenia.
Co robisz?
Ciągnę druta. To, co lubię najbardziej.